Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku God of War. Jesteśmy z... No, nadal jesteśmy w wiosce Kira i kontynuujemy podróż do Delf, do tej wyroczni. Stara znajoma z poprzednich części, troszeczkę inaczej wygląda, to jest chyba jakaś kobra, tam mieliśmy natomiast do czynienia z meduzami chyba. Ale to jest ta sama, ta sama taktyka przeciwko temu typowi przeciwnika. O, dobrze. No, ostatnio udało nam się odblokować, e, odblokować ogień Aresa, jak widzicie. Ale że mi teraz miotła. Dzięki czemu dostaliśmy nową magię. O kurczę, tego się nie spodziewałem. U, a cóż to? Nie widać śladów na jej ogonie. Wiem, że w trójce chyba były ślady widoczne, jak, jak przejechaliśmy naszymi ostrzami. Oż ty kurczę, złapała mnie znowu. Ale nie na długo, nie na długo. Może użyję magii? Nie, nie mogę. Chyba mam za mało. A, udało się uniknąć. Pięknie. Aj! No chodź tu, kurczę, ile ona ma życia, co? Jest, jest, dobra. Dajesz, dajesz. Uch, ten dźwięk. Chyba w jedynce miały takie syreny. I jeszcze przyjebiemy jej z tego ognia. To jest dobre, bo zostawia na niej ładunek. I on po jakimś czasie wybucha po prostu. O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Chcę ją wykończyć. I unik, pięknie, pięknie. Trzeba uważać właśnie, żeby nas w kamień nie zamieniła. Zajebiście to zrobili, takie walki z unikami właśnie trzeba. O Jezuniu, pięknie, pięknie. Łeb rozpieprzony. No i się troszeczkę tutaj odblokowało. Co jest tutaj, co? R jeden, zniszczona skrzynia. No tak, nie mamy jeszcze tego artefaktu, który powoduje, że te skrzynie będą się odnawiać. Tak więc co, tutaj widzę, że nic, nic nie ma, co? Idziemy tutaj do drzwi i zobaczymy, czekajcie. Muszę tu posprawdzać po prostu te zakamarki, bo nie chcę przeoczać jakichś tam rzeczy. Najbardziej to mnie interesują właśnie te oczy Gorgony oraz pióra Feniksa.
Yy, proca chyba, co? Proca, tak. To już mieliśmy. Fajna sprawa. Rzuca takimi kulkami, bombami wybuchającymi. Bomby wybuchające. No to chyba logiczne. Okej, czy tutaj coś jest? Jest coś. Tam też jest droga. Kurczę, którą wybrać, co? Wygląda troszeczkę jak labirynt, ale... Tak, tu znowu jest zakręt. Aha, tu jest skrzyneczka, czyli nic nie zrobimy. Ale tutaj możemy sobie chyba przeczytać, co to jest. Ze wszystkich przepowiedni to właśnie ta nadchodzi mnie, ta nachodzi mnie we snach. Yy, nie wiem, co to pisze. Pewien obraz koszmarów pozostaje ukryty Atleteja. Nie wiem, czy to jakaś zagadka, czy te napisy, które tam były, może odpowiadają jakieś litery, musimy poprzestawiać czy coś i dowiemy się, o co tam chodzi, ale na razie nie mam pojęcia, jak to zrobić, dlatego to zostawię. Kolejna... Kurczę, jest tych skrzynek trochę. Będę musiał tutaj wrócić, jak będę miał ten artefakt. Zbiornik. Hmm. Jakiś zbiornik, tak? Wodny. Ta, i robactwa nie mogło tu zabraknąć. Zaraz się tym rozprawimy. Te ostrza nawet fajne są z tymi wybuchającymi kulkami, nie powiem. <clears throat> A, sorki. Nawet, nawet tym można fajnie wyprowadzać ciosy. I co? Tam na górę, tak? Ale czekajcie, czy nie ma tu z tyłu nic? No chyba nie, chyba nie. Tutaj są niewidzialne ściany, tak więc się nigdzie nie dostaniemy. Tu? Tutaj też nie. A to co to jest? Jakiś kokon. No właśnie. Aj, wejdę? No nie gadaj, kurczę, naokoło. Żem się stoczył. Dobra, jeszcze raz. Udało się, udało się jakoś. O, skrzyneczki, pięknie, pięknie, skrzyneczki kochane. Oczy Gorgony, no właśnie, to już jest druga seryjka. Druga... Już raz udało nam się powiększyć pasek, teraz idzie druga seria. Nie, tutaj nie można przeskakiwać, chyba nic nie ma. Ło, aha, to się zawaliło, czyli nie ma drogi powrotnej.
I bum! Pięknie. O, chyba nas czeka slajd. I tam na końcu, żeby się chwycić. Dobra. Żebym tylko tego nie zjebał, ale zaraz zobaczymy. Czy tutaj jeszcze czego... Nie, chyba tu nic innego nie zrobię. Żadnych skrzynek raczej nie widzę. Dobra, co? Nie przedłużając, lecimy. Wybicie pięknie. Aha, tutaj. Ja myślałem, że tam na dół gdzieś spadniemy. Do góry i wskakuj, wskakuj. Okej, jesteśmy. A właśnie, czekajcie, zobaczmy jeszcze, ile mamy punktów. dwa tysiące osiemset, no pięknie, chyba nam star... Tak, starczy nam na ulepszenie ostrzy. Więc czemu z tego nie korzystamy, co? O proszę, duch Herkulesa, honor Herkulesa, wyniesienie na Olimp, upadający Helios w powietrzu i zwiększone obrażenia. Pięknie. E, ale co jest? Trójkątem nie mogę nic zrobić. Tam było, że potrójne naciśnięcie trójkąta właśnie. Czekajcie, zobaczę sobie. Gdzie to było? Duch, tak, to jest to. Aha, tylko w trybie gniewu to jest, to będzie działać. Tak więc normalnymi atakami nic nie zrobimy. Okej, no to co, lecimy tutaj. Czyżby kolejna magia? Hmm, strasznie tak mi się wydaje, czekajcie.
Weź lód Posejdona, a odnajdziesz właściwą drogę.
Coś szybko, szybko te magię zdobywamy. No ale dobra, no. Jak dają, to bierzemy. Lód Posejdona, tak? Tym razem będziemy mieli lodowe ostrza. Uuu, fajne. Przywołuje lód Posejdona, którym można rozbijać bloki. Umożliwia oddychanie pod wodą, zamrażanie wrogów daje czerwone kule. No proszę, co, skorzystamy, zaraz zobaczymy, jak to działa. Aj, uciekaj, uciekaj. Przy, sam, przy końcowym ataku on chyba zamraża, wiecie? Tak jak tam były bombki, to tak... Z, kurwa mać, ile ich tu jest, no. Tak, z, tak przy tych ostrzach e, jest to lód. Ależ kurczę uparte, chyba będę ich tak rzucał, wiecie? Bo przynajmniej mam trochę czasu na reakcję. Dobra. No co za zjeby! Chodź tu, chodź tu.
Ale uparciuchy, naprawdę. Dobrze, że jest ten chwyt, wiecie, bo to nam troszeczkę daje właśnie czasu. Jak złapiemy takiego, to oni mogą sobie walić i nic nam nie robią. Czy ja wiem, czy te ostrza takie dobre są, żeby to zamrażało jeszcze tak. Ale ja nie mam tu czasu coś zrobić w ogóle. Ja muszę tym rzucać, bo... Czekajcie, mam jeszcze procę. W ten sposób zamraża. Kurwa, ile ich tu jest, ty masakra, nie? A najgorsze jest, że nie mogę zmienić w tej chwili broni, bo tam mi się tak jakoś nie widzi, wiecie? Może później będzie lepiej, ale... Dobra, będę tym robił, bo już troszeczkę życia straciłem. Strasznie są natarczywi, wiecie? Ale dobra, chyba już ostatni został. Czy to tak zamraża? To po prostu pokazuje tam jakiś lód, ale żeby to zamrażało raczej nie. Zmiana żywiołów. Wciśnij strzałkę w lewo, by wybrać ogień i strzałkę w prawo, by wybrać lód. Ja biorę na ogień. Okej, gdzie my jesteśmy, co? Mm, kurczę, gdzie tu jest? Tu jest chyba jakieś przejście. Czy tu nie ma czasem jakichś skrzynek poukrywanych? Wiecie, w takich, w takich miejscach lubią być właśnie schowane dobrze. Czekajcie. Ale nie widzę, nie widzę tutaj. Chyba nie, chyba nie. Tu nie można wejść. O, tu jest skrzynka. Oko Gorgony. Gdzie my w ogóle jesteśmy, co? Wygląda to troszeczkę jak jakieś łuski czy coś, nie wiem. Ale zaraz sobie obczajmy. Wezmę tylko zobaczę w tą stronę, czy nie ma jakichś skrzynek, wiecie? Bo tam chyba był punkt, który mamy złapać, ale... Czekajcie. Nie, tutaj nie można wejść. Tam był chyba punkt, który trzeba właśnie uruchomić. Tak, coś się tam świeci.
Dajesz, dajesz. Ohoho, cóż to jest? Wygląda jak dildo. Nie, to chyba wąż. <laughs> Po, zajebiście to wygląda, kurczę. Masakra, naprawdę, naprawdę. Widoki tutaj są, no, oszałamiające. Tak, to jest wąż jakiś. Ktoś tam był, nie? Jakiś chyba wędrowiec. I pomyśleć, ile Kratos musiał przebyć, aby właśnie zabić wszystkich bogów, to jest masakra. W jakich świątyniach on był. No i chyba jesteśmy na miejscu, co? Na to wygląda. Tak, tutaj już widzę do chwycenia się jakiś punkt. I co, my mamy chyba na samą górę wejść. Co tam jest? No, jakaś platforma. Aha, i prąd się uruchomił, tak? Jak chyba złapaliśmy tym wężem no, tą dźwignię i prąd się jakiś tam uruchomił. Dobra, no to co? Aj, nie w tą stronę. Troszeczkę szybciej, właź, właź, właź. Okej, czekajcie, na górę na pewno mam iść, ale mnie tutaj kręci, czy coś, czego... A, jest tam jakaś chyba skrzynka. Pióro Feniksa, ładnie. Jeszcze jedno pióro i będziemy mieli pasek magii ulepszony. Okej, no to lecimy na tą górę. A te właśnie takie schody, okrągłe schody, to jest też jakiś taki symbol God of War'a. Z tego co pamiętam, w każdej serii jakieś takie schody są. W koło właśnie jak lecimy do góry. To jest chyba też taki, można powiedzieć, znak rozpoznawczy. Aha, tam już nie możemy. Tu jest jakaś karta. Wpis w dzienniku poszukiwacza wyroczni. Jak dobrze jest strzeżona. Węże są zajadłe. Pokonam je. Muszę stanąć przed obliczem wyroczni. Czyli nie byliśmy, nie jesteśmy pierwszymi, którzy do wyroczni szli. Znaczy, którzy idą. My idziemy. Tamten gdzieś koleś, nie wiem, czy dotarł, czy nie. Czy zginął po drodze. Ale dobra, troszeczkę kulek nam wpadło tutaj. O, włócznie sobie wezmę. Życie też. Co to są za kokony, co? Ale dobrze się rozwala tymi włóczniami, je. O, tu coś wylazło. Co to jest, smok czy co? Harpia to nie jest, nie?
Okej, poszła. Kurczę, kolejna skrzynia, ale tego jest tutaj pełno. Oko Gorgony, następne. Jeszcze dwa i znowu będziemy mieli ulepszenie. Hmm, Okej, idziemy. Chyba jesteśmy już na szczycie. Tam mamy się dostać. Delficka wieża. Coś tam siedzi, nie? Na tym, tym, na tej żerdzi czy czymś. Co to jest? A, proszę, proszę. Stary znajomy z God of War trzy. Tylko troszeczkę chyba zzieleniał. Nie wiem, czy to jest jakiś inny rodzaj przeciwnika. Oj! Kurwa mać. Aj, ten jebany kwas, no. Stunuje nas. Dobra, udało się. Okej, skorzystajmy z magii, nie? Jest, jest, jest. Czekajcie, pokazał się punkt. Ten sam, ten sam system właśnie walki, co w God of War trzy. Obcinanie właśnie... Tam też było coś takiego. Najpierw zajmowaliśmy się ogonem, tym wężem. Później on właśnie stanął na dwóch łapach. Kurwa mać, ten, tylko że ten wali lodem. Tamten był chyba ognisty, z tego co pamiętam. Czyli chyba ogień będzie na niego najlepszy. Jest, jest, znowu punkt. Kolejny. Tak, identyczne, identyczne mm, rozwalanie go. No i został ostatni. Wow! Dobra. Ależ, kurczę, wyczaił moment, no. No mógłby już paść, nie? Dobra, jest, jest punkt. No i po sprawie.
No i fajnie, fajnie. Jest tutaj jakiś punkt pokazany. Aha, i tam się coś uruchomiło. Jakieś zatrzaski chyba, które trzymały ten budynek. On się przesuwa, tak? Tak, on się przesuwa, ale stanął. Aha, czyli coś musi jeszcze blokować, bo wrócił na swoje poprzednie miejsce. Natomiast tu się coś uruchomiło. O, proszę. Chyba kolejny wąż. Tak, na pewno. On nas chyba doprowadzi do kolejnego... Nie wiem, do jakiejś pewnie dźwigni. Ale dobrze, kochani, w tym miejscu sobie skończymy ten odcinek i ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejne już niedługo. Na razie, cześć!